Dobra, siema, tam jakoś po dwudziestym jest, buraki posiane, pięknie się doprawiło niuchem. Mam dwudziestego czwartego marca. Chciałem dzisiaj pyknąć R S M drugą dawkę, bo dzisiaj zapowiadają tam minimalny opad i w środę coś, no i generalnie liczymy na to, że z tych chmurek coś tam popada. dwudziesty trzeci. Późno. Wolałbym to zrobić dobre półtorej tygodnia temu, ale już tłumaczę, o co chodzi. Znaczy się denerwował się, nie denerwował. Od niektórych rzeczy nie uciekniemy. Po prostu w dniu, w którym było idealne okno pogodowe, bo było idealne. No w ogóle nie ma dyskusji na ten temat. Było idealne okno pogodowe na rozlanie tego R S M-u. Co robił Przemek? Przemek siedział w domu i czekał, aż przyjedzie kontrola z agencji z papierkami, żeby po prostu e, przedstawić, wytłumaczyć swoje działania prośrodowiskowe, proszę ja ciebie. I wcześniejsze dni trzeba było poświęcić też troszeczkę na przygotowanie tych papierów. Eee, nie wiem, czy mam w ogóle to komentować, czy nie, bo nie są dochodowości rolnictwa takie, że mnie stać na jakąś księgową czy kogoś takiego, który będzie wszystko ogarniał, chociaż i tak zlecam. Staram się zlecać względnie dużo rzeczy, te, które mogę zlecić. Eee... Natomiast ta papierologia nie jest jakoś mega tragiczna. Ja to jakby pilnuję na bieżąco tego, ale nie ulega wątpliwości fakt tego, jak to się w tym roku potoczyło, że faktycznie w dniu kontroli, gdzie jakby po rozmowach no nie było za dużej możliwości przełożenia tego, bo ona była i tak przełożona dwa dni. Ja uważam, że ja powinienem mieć na wybranie dnia kontroli minimum czternaście dni. czternaście dni roboczych, nie kalendarzowych, tylko roboczych, czyli od poniedziałku do piątku i w czternaście dni to jest, to powinien być taki termin. Nie wiem, nie czytałem jakby dziennika ustaw w sprawie tych kontroli, nic takiego. Trzeba było to załatwić po prostu. No, no wiecie, z jednej strony są ludzie i z drugiej strony są ludzie. Ugadaliśmy się na ten czwartek, jakby my wcześniej nie było, bo mieliśmy wyjazd. Wróciliśmy i e, patrzę na pogodę, jak już wracaliśmy, jeszcze trochę przeziębiony, mówię, kurna, jutro jest dzień na rozlewanie R S M-u, bez kitu, nie? Tam spadło z dziesięć litrów, to było gdzieś tam, pff, no weź tam odejmij dobry tydzień od tego, e, który to tam był, no środek marca, mówię do końca marca, żeby, żeby zakończyć, żeby ten azot też się przemieścił w glebie, no ale co no. Nie wstaniesz o piątej czy o szóstej, tylko no, no czekasz, e, że tak powiem, na tą kontrolę, no i, no i dobra, no tam poprzedstawialiśmy wszystko, co było trzeba, na razie nie ma, minęło z tydzień, może półtorej, na razie nie ma żadnego odezwu, więc mam nadzieję, że będzie ok. Niemniej jednak ten dzień wtedy był dniem idealnym na Podanie drugiej e, dawki nawozu w R S M-ie, bo nie mówimy o saletrze, na saletrę to tam trochę spadnie, saletra działa bardzo szybko. Saletrę mogłem, e, pakowałem kiedyś też i w środku kwietnia pod rzepaki, czy tam początkiem kwietnia, co były wtedy te nawozy takie drogie na kurniku, gdzieś tam też był vlog nagrywany i te rzepaki wtedy zaplonowały. Zaraz wam powiem, ja tak jak wam mówię, ja wszystko prowadzę, zaraz wam powiem, kiedy był ten azot podany. To było chyba trzy lata temu, co wszyscy mieli tą sraczkę azotową, a ja sobie spokojnie wyczekałem do kwietnia na deszcz. Już wam mówię, moje holbileczki, który to mógł rok dwa tysiące. Dobra, mam. Pierwsza dawka to był czwartego kwietnia. Plon na oborniku to było czterysta dwadzieścia kilo. Więc to tak nie jest do końca tam saletra. Saletra to ona jeszcze z rozsiewacza nie wypadnie, to ona już działa. Nie, no, saletra jest kurde petarda. No jednak te formy amidowe w R S M-ie jednak zanim... E, ona jest fajna też bardzo, ja uważam, bo ona jednak zwiąże się z tą glebą i też tych strat jakichś tam może nie ma, tym bardziej, że teraz jest zimno, po cztery stopnie, pięć nocami przymrozki. Yy, niemniej jednak no ta amidówka potrzebuje czasu, potrzebuje potem temperatur, ale mamy w trzydziestce dwójce trzy formy, nie? Więc tego, myślę, że jak chociaż i trochę spadnie i... Ale wiesz, jeżeli teraz kwiecień cały będzie susza, a tak się zapowiada, bo tej wody, o, tak nie ten, no tak mówią, nie? Z drugiej strony suchy kwiecień, mokry maj, będzie zboże i gaj. Ale ciekawe jak rzepak, chociaż rzepaki one się w miarę tam broniły, no to no, no, no wszyscy tutaj też tak trąbią, że musi być azot przemieszczony tam do strefy korzeniowej, no i na pewno, nie? Bo on tam e, miesiąc wcześniej musi być podany, więc myślę, że trafimy tutaj, nie? No to lecimy, zaraz zobaczymy, jak to będzie szło. A zaraz wejdziemy na pole. Zobaczymy, jak to wygląda. Liście pogubił.
No nie wiem, ile ja tego R S M-u mam w rzeczywistości. Trzeba troszkę cofnę. Czy on stoi tak mniej więcej na poziomie? Nie stoi, bo teraz w tą stronę, tam nie wiem, to miarka kurna. Teraz dwa dwieście. Dobra, trzeba dwa sto przyjąć i to on tyle liścia pogubił. Czy to zwierzyna go obżarła? A, tu regulacja nie doleciała, pewno w lancach jeszcze nie było. Pewno to pole pierwsze, bo takie jakieś kurde, widzisz, takie, takie kurde brzydkie tu. A tutaj się nałożyła, to niższy zaraz. Tu już jest bardziej wbity w ziemię, nie? I weźmiemy na jedno pole, pojedziemy, weźmiemy łopatę, bo wydaje mi się, że mam na jednym polu czy dwóch już myszy. I trzeba się zastanowić, czy w takich warunkach tutaj jedna ścieżka, ciągle jedna ścieżka była zablokowana i mam tam z dziesięć hektarów posiane w, no, co druga tam ścieżka wychodzi, nie? Ścieżka, ścieżka znowu, nie? Tutaj. I tam znowu. Jedna ścieżka ciągle chyba była robiona. Zablokowana. Patrz, jak obżarły zwierzęta. Smakuje im widać. O! I to nie wiem, czy to są te nornice? I tutaj za takie place są, więc na jedno pole pójdziemy, weźmiemy, czy to jest od zwierzyny, nie? Yy, ale to wygląda jak jakieś kurcze właśnie, o. Takie zwierzęta, kurde, ryjące, zobacz. Jak nie, to będziemy tu łowieckie zgłaszać. Chociaż tutaj procentowo to dużo tego nie będzie, a tam w miarę dobrze z tymi kołami tu żyjemy. Nie wchodzimy sobie w drogę, nie walczymy, tylko się staramy rozwiązywać. No tak ze wszystkimi taki rejon jest przyjemny u nas, bym powiedział. No i te rzepaki, no są, no. Są rzepaki. Gdzieś z gęstszego miejsca jakiegoś wyrwiemy. No to w projekcie, w tym tam produkcie X, nie? Oni wyrywają jedną taką lichą i jedną taką wielką zawsze potem. I mówią, tutaj mamy wzrost systemu korzeniowego. Tego X-a tam, a no nie mamy. Taki trzyma, taki korzeń tutaj jest, że... O, oni tak robią. I to jest kontrola, a to jest produkt. Wzrost systemu korzeniowego o trzydzieści procent i wzrost części nadziemnej o X, X N X X procent.
No jest to charakterystyczne takie esowate wygięcie. Co ja nazywam to, że to trochę jest charakterystyką tej bezorki, ale tej podpasowało. Och. Roślinie. Tu jest kurna korzeń taki jak powinien być. Zdrowy, nierozciapieżony. No więc mamy cały przekrój roślin tutaj. Nie wygląda to źle, za gęsto na pewno nie jest. Obsada myślę, że jest spoko. Dostanie w łeb teraz tebukonazolem z metkonazolem. W tebukonazolu zobaczę ile tam, żeby wam nie nagadać, ale dostanie bombkę. Pewno z dwieście gramów, może dwieście pięćdziesiąt pełną na łeb. trzydzieści gramów metkonazolu. Jeżeli będą warunki i będzie dobrze, to, to się zrobi las. Ale powinno być mega nisko. Nie robiłem takiej mikstury jeszcze na rzepakach. Robiłem kiedyś sześćdziesiąt gramów metkonazolu. Było bardzo nisko. Dużo lepiej niż po Topreksie, moim zdaniem. Toprexa ostatnimi latami spoko. Nie była ta regulacja przy tam e, dawce zalecanej na etykiecie. Nie pamiętam jaka była, może pół litra. Tak, kto tam stosuje, to, to, to sobie wydedukuje. O. I nie był, nie był ten pokrój e, jakiś tam e, najcudowniejszy. Uważam, że po metkonazolu Po metkonazolu, czekaj, rok temu było maksymalnie cztery tysiące czterysta. Dwa lata wcześniej był tebuko, Toprex. Był plon cztery siedem, cztery dziewięć. Trzy lata temu był metkonazol, był chyba cztery siedem. Ale pokrój, wysokość roślin po metkonazolu, tam poszła wtedy karamba na start litr, czyli sześćdziesiąt gramów metkonazolu, to rośliny na początku to były w pas, to wypisaliście wtedy, się śmieliście, że bizon nie będzie miał co robić. A ja wtedy mówiłem, że o to, o to chodzi, żeby bizon nie miał co robić w tym zieli-, zielonych kijach, tylko żeby zbierał nasiona. I wtedy to się sprawdziło, bo tam było... To był właśnie ten rok, co mówiłem wam na początku, że w kwietniu poszedł azot i było cztery dwieście, cztery tam niecałe dwieście, a na drugim polu cztery sześćset, cztery siedemset. Wtedy był adwokat na pewno, była Atora była na pewno i był na pewno, proszę ja ciebie, wtedy Derrick. Na sto procent. To było te jedenaście hektarów, na którym były buraki, albo i trzynaście. Tak, trzynaście siedem hektara było wtedy różnymi odmianami zasiane. No i widzicie, jak to wygląda. Tutaj boby od zwierząt, tutaj jedne z pól. E, mamy dzisiaj dwudziesty, tam który wam mówiłem, trzeci czy czwarty marca.
Eee, w miarę fajnie to wygląda, grzyba trzeba zdjąć. I co wam mogę powiedzieć? Mogę wam powiedzieć taką rzecz, że... Kurwa, gdzie to słońce jest? Chyba tu. E, mogę wam powiedzieć taką rzecz, że na chowacza w tym roku e, poszedł między innymi Decis i tam e, acetamipryd, taki, który miał rejestrację na te środki, które tam, szkodniki, które były, na te chowacze. E, I tak z takim trochę zamawiamy tam środki i znajomy mówi, ty słuchaj, ale ten Decis jest droższy, nie? Ja ci mogę deltametrynę zrobić. Ty, mówię, weź daj oryginał, a zobaczymy, nie? Wyobraźcie sobie, że tam na początku marca, jak były naloty, pyknąłem właśnie tym acetamiprydem z tym, deci, z tym e, deltametryną. E, teraz miałem wystawione na trzy czy cztery dni naczynia, ani jednej sztuki. Jestem zaszokowany. No i nie wiem, no może tam kwestia formulacji czy tych e, nośników. No nie wiem, fajną robotę to zrobiło. Bardzo fajną, a rozmawiałem też tam e, trochę z ziomkami, no to że właśnie mieli, jakby zrobili tylko czymś tam, no niewgłębnym. Nie wiem, czy ten Decis też tak fajnie zdjął, czy to się fajnie połączyło, ale taką, taką strategię tu przyjąłem i kurde, powiem wam, że zaskoczony jestem, a nigdy nie robiłem tak szybkich zabiegów jak w, tych, w tym roku, nie? Także tak, opryskiwacz przygotowany, końcówki niebieskie M M A T K R pięć, ciśnienie cztery osiem pięć barów, celujemy w dwieście, dwieście dwadzieścia, dwieście trzydzieści maksymalnie litrów, żeby zamknąć sto sześćdziesiąt, sto siedemdziesiąt na teraz, że te nawożenie e, całościowe nie pamiętam ile wyjdzie, ale na dobre cztery tony. I tutaj mamy właśnie takie miejsca, które mnie interesują. Możecie powiedzieć, czy to są nornice, czy nie. Jeżeli tutaj się sprawdzą, te, że to są faktycznie te nornice, weźmiemy łopatę na jedne z następnych pól, spróbujemy to okopać, zobaczyć, co będzie w środku. To grubo, mocno się zastanowię nad powrotem do pługa. Co jeszcze mi pomoże wymieszać składniki? Na substancję organiczną czy materię organiczną w glebie dużo nie patrzę. Temat okrywy w zbożach to mi pasuje i tu fajnie widzimy różnicę pokroju rzepaku, który nie został wyregulowany na jesieni. Na jesieni regulacja rzepaku była dwukrotna, raz była e, ten e, dowotopreksowo, a drugi raz jeszcze dostał te, e, tebukonazolu, albo to poszło w jednym zabiegu, czyli połączenie. Tebu właśnie z tym bym musiał spojrzeć w notatki. Wydaje mi się, że regulacja była dwukrotnie przeprowadzona, bo były bardzo duże naloty e, czego? Gnatarze były, były, były śmietki, więc, więc zabieg na pewno był dwa razy robiony, jak nie jeszcze dodatkowo gdzieś e, trzeci, czymś tam tanim. No i tu widać ten pokrój roślin, która nie została wyregulowana. Zima była łagodna, więc to nie zaszkodziło, ale, ale to widać, że ten potem stożki to wszystko wypierdziela do góry. Zobaczcie, jak to wygląda, jak takie palmy.
A pójdziemy tutaj, e, gdzie ta regulacja została przeprowadzona, gdzie ten środek już, e, że tak powiem, był zaciągnięty w lance. Teraz wiadomo, że on już ta rozeta e, jakby no, no, no powiększyła się, tak, od zimy te liście, które były na jesieni, zostały utracone, ale zobaczcie, jaka to jest kulka fajna, pełna. I badania mówią o tym, że te bukonazole, inaczej triazole, to, jest, to będzie trzeba tutaj, no to ładnie przyschło. E, triazole, to badania są, gdzieś musicie poszukać, triazole powodują wzrost rozgałęzień bocznych, wzrost pędów bocznych. I to jest, e, takie badania są, na pewno sobie znajdziecie. E, jest też teraz takie, te nagonki są na te nowe środki, na to wszystko. Ja uważam, że pierwszą rzeczą jednak dalej jest liczenie kosztów i optymalizacja i naprawdę na tanich środkach, na tych tanich triazolach, bo coraz dużo też, dużo tych tanich środków nam się zabiera. Ja uważam, że te tanie środki, ja znaczy nie uważam, tylko widzę, one działają. Tebukonazol czy coś na pokrój działa, to działa, nie? I sam tebukonazol nawet na jesieni nie rozstarczy. No ale to już kwestia tego, co kto, jakie technologie obiera. Ja czasami może za, mówię, za, za pedantycznie to robię, bo mm, teoretycznie, jeżeli nigdy, znaczy nigdy nie mamy stuprocentowej pewności, to więc na jesieni można by było nawet tebukonazol z cecekiem połączyć. No ja jednak mimo wszystko tam te kombo środki, yy, czy sam mieszam, czy, czy się stosuję, ale no ogólnie jest tak, widzicie, no jest spoko. Mówię, tu jeszcze ten środek nie był zaciągnięty w lance, więc te e, stożki, te całe rośliny są wyciągnięte, ale, ale trochę na pewno go wpłynęło. Tych rozgałęzień powinno być. Na tę jedynkę e, w tym roku też będziemy pykać. Będziemy pykać na, no, triazole, tak? Triazole. Metkonazol i tebukonazol jest przeznaczony na T jeden. Dobrze, R S M roz-, rozlane, mamy tutaj już op-, cały sprzęt lekko opłukany, trzeba będzie go na gorąco umyć. A ja lecę, e, niuchem, bo mam, e, osiem hektarów jeszcze uprawy pod buraki, także lecę uprawiać.